Witam na kanale Kolejowe Modelarstwo Kartonowe. W dzisiejszym dziewiętnastym odcinku relacji z budowy modelu kartonowego parowozu Bułgar dokończymy i zamontujemy tylny wózek, wykonamy weathering kół oraz ostoi, w tym efekty odpryśniętej farby, oraz zamontujemy koła do ostoi. Zajmiemy się również wiązarami. Opowiem też o nich coś więcej. Poruszę temat tak zwanej martwej pozycji. Zapraszam na film. Na początku dokończymy budowę tylnego wózka parowozu. Wózek, po wykonanym wcześniej weatheringu, malujemy lakierem bezbarwnym akrylowym matowym. Ja użyłem lakier w sprayu firmy Vallejo numer dwadzieścia osiem pięćset trzydzieści jeden. Lakier zabezpieczy wyniki naszej pracy oraz zniweluje połysk. Koła przyklejamy do osi tylko z jednej strony i wsuwamy do wózka. Zakładamy dźwignie hamulcowe wraz z klockami oraz cylinder hamulcowy na wahacze. Farbą typu wash Tamiya numer osiemdziesiąt siedem sto trzydzieści jeden koloru czarnego brudzimy łączniki numer trzydzieści osiem D. Po wyschnięciu farby doklejamy łączniki pomiędzy dźwignią przekładni numer trzydzieści osiem C a klockami hamulcowymi numer trzydzieści osiem. Po wyschnięciu kleju ściągamy cały zestaw i przyklejamy łączniki numer trzydzieści osiem D z drugiej jego strony. Klejone połączenia można wzmocnić klejem cyjanoakrylowym, po czym gotowy zestaw hamulcowy montujemy na wahacz wózka. Sam cylinder również przyklejamy do wahacza. Miejsce montażu przekładni na wieszaku i wsporniku dźwigni hamulcowych sklejamy klejem cyjanoakrylowym.
W taki sam sposób wykonujemy z drugiej strony wózka. Na osie przyklejamy koła i montujemy dźwignie hamulcowe wraz z cylindrem hamulcowym. Przyklejamy łączniki z obu stron zestawu i przyklejamy do wahacza wózka. Koła z osią wzmacniamy klejem cyjanoakrylowym. Przykleimy teraz zbiornik powietrza układu hamulcowego wózka. Przyklejamy go w oznaczonym miejscu na płytę górną wózka. Wózek jest przygotowany do zamontowania do ostoi parowozu. Wykonamy teraz weathering ostoi. Przed brudzeniem całą ostoję malujemy lakierem bezbarwnym akrylowym połyskowym. Użyłem lakier w sprayu firmy Vallejo numer dwadzieścia osiem pięćset trzydzieści. Odczekałem czterdzieści osiem godzin, aby lakier porządnie wysechł. Washem Tamiya numer osiemdziesiąt siedem sto trzydzieści jeden koloru czarnego maluję, brudzę całą ostoję. Jeżeli parowóz wykonujemy jako czysty, nowy, czynność tą oczywiście należy pominąć. Wykonamy teraz efekty odpryśniętej farby na ostoi. Wykorzystamy do tego czarny pigment oraz farbę wash Vallejo numer siedemdziesiąt trzy dwieście Sepia z serii Game Color. Farby tej serii są wykonane na bazie żywicy, która zapewnia dobrą przyczepność oraz odporność na ścieranie. Wykorzystanie tej farby zapewni nam odpowiednią trwałość pigmentu na modelu. Farba dość szybko wysycha i mocno się zredukuje.
Gęstość mieszanki powinna przypominać gęstość mleka. Nakładamy pędzlem farbę z pigmentem dość grubymi warstwami, unikając nadmiernego rozmazywania. Losowo wybieramy miejsca, w których chcemy uzyskać efekt odpryśniętej farby. Malowanie można zacząć w miejscach, których nie będzie widać, na przykład za kołem. Można wtedy ocenić, czy po wyschnięciu farby efekt jest satysfakcjonujący. W przypadku, gdy farba odparowała nam w pojemniczku z pigmentem zbyt mocno i mieszanka zrobiła się zbyt gęsta, to należy ponownie dodać odpowiednią ilość farby. Oto efekt naszej pracy po całkowitym wyschnięciu farby. Teraz zajmiemy się weatheringiem kół parowozu. Tak samo jak w przypadku ostoi, koła malujemy lakierem bezbarwnym połyskowym akrylowym. Tak samo do weatheringu również używamy farbę typu wash, Tamiya numer osiemdziesiąt siedem sto trzydzieści jeden koloru czarnego. Brudzimy nią całe koła, również pomiędzy szprychami. Patyczkiem higienicznym rozprowadzamy oraz ściągamy nadmiar farby. W taki sposób malujemy wszystkie koła. Gdy skończymy weathering ostoi oraz kół, to elementy malujemy lakierem bezbarwnym akrylowym matowym dla utrwalenia naszej pracy i zniwelowania połysku.
Przystąpimy teraz do montażu kół do ostoi. Aby ułatwić sobie pracę i równolegle przykleić koła do ostoi, z kawałka tektury o grubości łożysk numer dziesięć oraz pogrubień numer dwadzieścia trzy wyciąłem odpowiedni jego profil. Ułatwi to poprawne przyklejenie koła do osi. Wszystkie osie kół parowozu w moim przypadku musiały być dłuższe od tych, które przedstawia projekt. Po sprawdzeniu, czy koło równolegle przylega do ostoi, miejsca łączenia utwardzamy klejem cyjanoakrylowym. Tak samo wykonujemy pozostałe koła. Przygotujemy i przykleimy teraz czopy korbowe wraz z tulejkami dystansowymi numer dwadzieścia cztery i dwadzieścia cztery A. Sklejone wcześniej tulejki malujemy na kolor czerwony. Po wyschnięciu farby brudzimy je już znanym nam łoszem Tamiya numer osiemdziesiąt siedem sto trzydzieści jeden koloru czarnego. Przygotowujemy odpowiedniej długości osie. Tulejki dystansowe muszą być przyklejone cztery milimetry od krawędzi osi. Smarujemy klejem tulejkę i nakładamy na oś. Za pomocą suwmiarki ustawiamy tulejkę w odpowiednim miejscu. W taki sam sposób wykonujemy pozostałe czopy. Przed przyklejeniem ich do kół wzmacniamy połączenia klejem cyjanoakrylowym. Zestaw napędowy ma trzy milimetrowej grubości czop. Pozostałe osie wiązane mają czop grubości dwóch milimetrów.
Przyklejamy czopy do kół. Oś napędna ma czop najdłuższy. Znajdzie się na nim wiązar, korbowód oraz przeciwkorba. Po prawej stronie parowozu troszkę dłuższy czop ma również zestaw kołowy piąty, na którym znajdzie się dodatkowa przeciwkorba napędu smarotłoczni Friedmana. Czopy przyklejamy na razie tylko z jednej strony parowozu. Zajmiemy się teraz wiązarem. Przygotowujemy element numer dwadzieścia pięć. Na próbę zakładamy go na czopy, aby sprawdzić, czy dobrze pasuje. Pasuje idealnie, więc zajmiemy się teraz jego montażem. Dodatkowo przygotowujemy elementy numer dwadzieścia pięć A, które przykleimy na element numer dwadzieścia pięć. Najpierw pomalujemy element numer dwadzieścia pięć na kolor czerwony. W każdym parowozie z napędem wiązarowym koła strony prawej są przekręcone o dziewięćdziesiąt stopni względem kół strony lewej, zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Takie rozwiązanie powoduje, że parowóz nigdy nie będzie miał tak zwanej pozycji martwej z obu stron naraz. Największy moment siły na czop występuje tylko w górnym lub dolnym położeniu czopa. Moment siły zmniejsza się, kiedy czop zajmuje pozycję martwą. Jest wtedy równy zeru. Dlatego kiedy lewa strona parowozu ma wiązary w pozycji martwej, to druga strona przekręcona o dziewięćdziesiąt stopni ma wiązary w pozycji najbardziej korzystnej. Więcej opowiem w następnych odcinkach. Elementy numer dwadzieścia pięć A malujemy farbą Vallejo z serii Train Color numer siedemdziesiąt trzy zero zero sześć Chalk White lub po prostu biały kredowy.
Elementy numer dwadzieścia pięć D malujemy farbą Vallejo z serii Train Color numer siedemdziesiąt trzy zero zero dwa Grease and Oil, czyli tłuszcz i olej. Elementy numer dwadzieścia pięć B i dwadzieścia pięć C malujemy tą samą farbą. Z tak przygotowanych elementów możemy zacząć sklejać dwa wiązary. Zaczynamy od elementów numer dwadzieścia pięć A. Przyklejamy je na element numer dwadzieścia pięć. Aby równo przykleić elementy, posłużymy się czopem. Wciskamy go w otwór na wiązarze. Przyklejamy pozostałe elementy numer dwadzieścia pięć A, również pomagając sobie za każdym razem odpowiednim czopem. Po wyschnięciu kleju ściągamy czopy i kleimy drugi wiązar w ten sam sposób. Przyklejamy teraz elementy numer dwadzieścia pięć B i dwadzieścia pięć C. Nakładamy klej i znowu za pomocą czopa pozycjonujemy przyklejane elementy. Na wiązarze w miejscu koła napędnego przyklejamy tulejkę numer dwadzieścia cztery A, pomagając sobie czopem.
Po wyschnięciu kleju wzmacniamy połączenie klejem cyjanoakrylowym. W taki sam sposób wykonujemy drugi wiązar. Teraz przykleimy elementy numer dwadzieścia pięć D. Po całkowitym wyschnięciu kleju zabieramy się za brudzenie wiązarów. Malujemy je już nam znaną farbą Vallejo z serii Train Color numer siedemdziesiąt trzy zero zero dwa. Płaskim pędzlem numer cztery malujemy całe wiązary metodą suchego pędzla. Jak wspominałem wcześniej, etap brudzenia można pominąć. Wiązar zakładamy na koła po prawej stronie parowozu, pozycjonując je w dolnym położeniu. Przykleimy teraz czopy do kół po lewej stronie parowozu.
Zakładamy wiązar i sprawdzamy, czy wszystko dobrze pasuje. Połączenie czopów z kołem utwardzamy klejem cyjanoakrylowym. Przykleimy teraz koła do osi. Najpierw montujemy koła skrajne. Koła po drugiej stronie blokujemy w pozycji dolnej, na przykład za pomocą delikatnej taśmy klejącej papierowej. Po tej stronie czopy muszą być przesunięte i przyjmują tak zwaną pozycję martwą. Wiązarem sprawdzamy spasowanie kół. Po sprawdzeniu oba skrajne koła doklejamy do osi klejem cyjanoakrylowym. W tym momencie można już odkleić taśmę papierową podtrzymującą koła oraz ściągnąć wiązar po przeciwnej stronie. Przyklejamy teraz koło napędne z najdłuższym czopem i potem pozostałe trzy koła. Zakładamy oba wiązary i dla pewności sprawdzamy, czy wszystko jest poprawnie sklejone. Widzimy, że koła strony prawej przesunięte są o dziewięćdziesiąt stopni w stosunku do kół strony lewej. Wiązary ściągamy, na razie nie będą nam potrzebne.
Na koniec przymocujemy tylny wózek do ostoi za pomocą pręta oraz dwóch kartonowych podkładek. Podkładki malujemy farbą Vallejo z serii Train Color numer siedemdziesiąt trzy zero zero dwa. Podkładkę przyklejamy do pręta. Następnie wzmacniamy klejem cyjanoakrylowym. Wsuwamy pręt do ostoi i zakładamy wózek, pamiętając, aby zbiornik powietrza układu hamulcowego był po właściwej stronie. Nakładamy podkładkę po drugiej stronie i od razu przyklejamy klejem cyjanoakrylowym. W ten sposób wózek będzie skrętny. W następnym odcinku zajmiemy się między innymi układem hamulcowym kół wiązanych oraz skleimy silniki parowozu. Dziękuję za poświęcony czas i zapraszam na kolejne odcinki kanału Kolejowe Modelarstwo Kartonowe.